Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Kukman, a to jest pokaz no, systemu operacyjnego Batocera w nowej wersji, która się pojawiła czwartego zero trzeciego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to wersja trzydzieści sześć, uruchomiona na Raspberry Pi cztery. Na moim Raspberry Pi cztery, który mam wsadzone w PlayStation, więc są te gierki, muzyczki z PlayStation. Ale po kolei mamy e, możliwość wyświetlenia wszystkich systemów mm, e, operacyjnych, nawet jeżeli nie ma gier, tak? W opcjach się tam przestawia, w kolekcji, w ustawieniach kolekcji, żeby pokazywać też puste systemy. Tu mamy Acorn Atom i tutaj będą tylko systemy, które można uruchomić na Raspberry Pi cztery, nie? Mm, B B C, Acorn, kolejny komputer, Archimedes, Amstrad, G X cztery tysiące, Amstrad A P, E, A P F M tysiąc, to wygląda jak ColecoVision trochę. E, Kurde, widziałem gierki, jakieś screeny, ale nigdzie nie mam jak ściągnąć tego. Apple dwa, Macintosh, Apple dwa G S, Daphne mamy, Final Burn, New, Atari dwa tysiące sześćset, Atari osiemset, Atari pięć dwieście, Atari S T, Atari siedem osiemset, Atari X E. Tu mam problem, bo dalej Scripper nie działa. Atari Lynx, U Z Box, Astrocade, Sufami Turbo, czyli przystawka do Super Nintendo, WonderSwan, WonderSwan Color, e, Gamate, e, Computers Lynx, na to też nie mogli nigdzie znaleźć um, romów. Casio P W tysiąc, ColecoVision, ColecoVision, <laughs> Adam, Commodore P E T, Commodore VIC dwadzieścia, Commodore sześćdziesiąt cztery, Commodore Plus cztery, Commodore sto dwadzieścia osiem, Commodore Amiga pięćset, Commodore C D T V, Amiga tysiąc dwieście, Amiga C D trzydzieści dwa, Cave Story, P D P. Też nie mam do tego romów, widzicie, jakie to coś śmiesznego jest, ale ciekawe, że, że dodali Easy R P G, Arcadia dwa tysiące jeden od Emersona, Adventure Vision, Game Pocket Computer, na to też romów nigdzie nie mogę znaleźć, Super Cassette Vision, Channel F, Pico osiem, T I C osiemdziesiąt, Fuji Tsu, Fujitsu F M siedem, Fujitsu F M Towns, Super Akan, to fajna nawet konsolka, no ciekawie to wygląda. G P trzydzieści dwa, czyli Game Pack, mm, Też chyba nie mam romów do tego. Game Master, Video Computer V C cztery tysiące, Arduboy, Scum, Odyssey, Intellivision, Vectrex, M S DOS, M S X, M S X dwa, M S X dwa plus, M S X R. Tu są zrzuty ekranów, tu mamy biblioteki, jak macie jakieś P D F-y. Moonlight, N E C P C osiemdziesiąt osiem zero jeden, P C dziewięćdziesiąt osiem zero zero, P C Engine, P C C D ROM, P C Engine C D ROM dwa, Super Graphics, P C F X, Game Watch, Nintendo Entertainment System, Nintendo Famicom Disk System, czy jakoś tak. Fajna ta przystawka, trzeba przyznać. Game Boy, Game Boy two Player, Super Nintendo, M S U do Super Nintendo, Super Game Boy, Stella View, Stella View, Virtual Boy, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Game Boy Color, Game Boy Color dwa, Nintendo sześćdziesiąt cztery D D, Game Boy Advance, Pokémon Mini, Nintendo D S. E, nie, aha, bo trzy D S a nie obsługuje Raspberry Pi cztery. E, Panasonic trzy D O, Video Pack Plus od Philipsa, Cannonball, Diablo, Edu, Quake, Edu, Ke, Eduke, kurde, Eduke trzydzieści dwa. To jest ten Duke Nukem trzy, zrobiony na silniku trzy D. G Z Doom, Lutro, Bomberman, Beast of Rage, porty. W portach jak wejdziemy, to tutaj akurat nie ma nic, bo jest wszystko wykasowane. Doom, Prince of Persia, Quake, Half-Life, Rick Dangerous, Super Mario War, Wolfenstein, Ion Fury, Odd Commander, czyli to fajna rzecz ogólnie do kopiowania z U S B, działa to nawet nieźle, pygamy. Sonic Retro, Atomiswave, S G tysiąc, Sega Master System, Mega Drive, Game Gear, Sega C D, Sega Saturn, Mega Drive trzydzieści dwa X, Model trzy dodali, chyba nie było modelu trzy. Dreamcast, Naomi, Naomi dwa, o proszę, Naomi dwa też nie było. E, wydaje mi się, że nie było. M S U Media, czyli to jest M S U dodane do Segi Mega Drive. Tu już dosyć sporo romów jest dostępnych. X jeden, X sześćdziesiąt osiem od Sharpów, Sinclair Z X osiemdziesiąt jeden, Sinclair Z X Spectrum, Neo Geo, Neo Geo C D, Neo Geo Pocket, Neo Geo Pocket Color, Solarus, PlayStation, PlayStation Portable, Tandy, T dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery A, Thomson, Gamecom, Tomy, <coughs> Tomy Tor, L C D Games, na to kurde też jest problem ze znalezieniem. Video Game Music Player, nie, cholera, nie znalazłem nic. T V Motion też nie znalazłem chyba, Creative Visual, Laser Color Computer trzysta dziesięć, Socrates Education Video System. Na Sokratesa chyba gdzieś mam romy. Foul Smile, Supervision, Mega Duck i tak się to prezentuje. Sporo tych platform jest.
Ile dokładnie? Jeżeli wejdziemy w kolekcję, to tych platform jest sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt wyświetlanych systemów. Możecie sobie nie wyświetlać, jeżeli nie chcecie któregoś, to możecie wywalić. Więc to jest dosyć sporo. Tutaj jest też lista, możemy sobie przejrzeć, jak to wygląda po producentach. Całkiem nieźle. Coraz więcej tych platform jest. Niestety Raspberry Pi cztery jest za słaby, żeby uciągnąć niektóre systemy. I dlatego powstanie drugi filmik, na którym pokażę, jakie platformy można uruchomić na tej wersji Batocery uruchomionej na P C. Zdecydowanie więcej tych platform jest. Zapamiętajcie, że tu jest sto pięćdziesiąt, a tam będzie tego zdecydowanie więcej. Zaraz się zabieram, pewnie wyjdą filmy jeden po drugim blisko siebie. Ten będzie zatytułowany Batocera trzydzieści sześć, tak? O ile dobrze pamiętam, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć. Raspberry Pi cztery. E, całkiem nieźle, całkiem znośnie. E, co jeszcze? E, z ciekawostek, e, motywy. E, coraz więcej motywów się pojawia. E, żeby były wyświetlane motywy, raczej te, o, na przykład pojawił się motyw od Xboxa, nie? Jedynki chyba. Przynajmniej tak to wygląda. Mm, ale jest na przykład ten pierwszy chyba. Ten motyw to jest y, ściągnięty, wygląda jak przynajmniej. Dobrze mówię? Tak. Ten motyw wygląda jak z tych eleków. No ten motyw będzie badziewny, widzicie, po, po, o wielkość jest podana. Ten ma osiemset siedemdziesiąt sześć megabajtów, a ten ma tylko siedem megabajtów. Ten, ten zajmuje tysiąc osiemset. jeden przecinek osiem gigabajta, więc y, widać po y, wielkości, jakiej jakości są dane motywy. Ja mam ściągnięte standardowe te, których używam. Ten, który tutaj widzicie, to jest akurat ten na górze, ale jeszcze mam ściągniętego R W G M, który ma dwieście trzydzieści osiem, ale też wyświetla większość platform. Mój jest, znaczy ten jest uruchomiony trzysta czterdzieści i są wyświetlane wszystkie platformy. Żeby warto jest, jeżeli aktualizujecie sobie Batocerę, to warto jest też zaktualizować motywy. Musicie tylko, najlepiej się, jeżeli używacie jakiegoś motywu i chcecie go zaktualizować, przełączyć na jakiś inny i go zaktualizować. I tak samo projekty ramek też warto od czasu do czasu, jeżeli używacie ramek Bazela, to też od czasu do czasu warto jest je zaktualizować sobie. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!